Yo, siemano, Ogień pięćdziesiąt pięć. Dzisiaj kolejny update w Tower Defense. Co nam właśnie przyniosło Scientist Steve Mana, Rocket Cameramana, Toxic Mutant Toileta, mapę y, graveyard, czyli że cmentarz i Scary Crate Gifting. Czyli można dawać innym Scary Crate'y. Ale problem jest taki, że teraz do zdobycia Medic Cameraman i nie da się zdobyć właśnie tego nowego Epika. To jest właśnie problem. Bo chciałem sobie teraz otworzyć, żeby go zdobyć, a on nie jest dostępny. Oraz to jedno, mało się zmienia. W ekskluzywach jest w ogóle teraz najdroższy ekskluzyw Scientist T V Man. Oraz jeszcze, jak tutaj teraz są wszystkie rzeczy z Halloweenowego update'u, jest ta nowa mapa, cmentarz. Tutaj mamy normalnie Halloween Shopa, to wszystko to samo, oprócz tego, że można dawać innym crate'y. Tutaj jeszcze mamy właśnie tę misję. Open ten scary crates, play for eight hours, collect. O. O. Gościu, z którym grałem na, na Pumpkin Patchu. Ale to tak ogólnie to Halloweenowe misje, nic się nie zmienia. Jakby no, to wszystko jest, nie, po prostu nie ma tego nowego, o to chodzi. Epika. Hmm. To jest słabe moim zdaniem. Ale zagramy sobie teraz na cmentarzu. Abysmal. Sama trudność widzę, widzicie co? Na Pumpkin Patchu. Nowa ikonka gierki w ogóle. Ale co my tu mamy? O, są dwa spawnery. A baza jest tam. Muszę znaleźć dobre miejsce do stawiania właśnie. Farme-, farmerzy gdzieś tam na początku. Odpalę na razie autoskipa. Tutaj będę raczej się zadomowię. Tutaj postawię kolejnego farmera. Tu się, tu się zadomowię. Teraz postawię gdzieś mecha. Czyli ninja bardziej bym postawił teraz. Halo, skip. No skip, halo. O. O, no postaw się, postaw się. No załatw ich, dawaj. Dajesz. No dobra, dwa przeszły. No cóż, nic z tym nie zrobię teraz, ale trzeba ogarnąć taktykę na tą nową mapę. Albo będę grał po prostu na Pumpkin Patchu dalej. No, też jest taka opcja. Dalej będę na Pumpkinie grał. No.
Czy uda mi się to dziś przejść? Nie wiem. Może. Sprawdźmy. O, tu jest taki domek. A to jest nazywany Toilet City. To jest jakiś domek po prostu. No. Ale dobra, no skoro, naz-, skoro się nazywa Toilet City, więc... Dobra, niech to będzie, niech to sobie będzie Toilet City. No. Teraz gdzieś mecha postawię. Tylko nie wiem, bo muszę znaleźć dobre miejsce dla mecha. Tu będzie na pewno jeden tytan. O, właśnie tutaj. I tutaj też raczej postawię tytana oraz tu. Są trzy miejsca, na których będą tytani. No. Tu postawię mecha. Hmm. No dobra, no to spoko jest. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii, widzowie. Okej. O, idzie już boss toilet. Widocznie. To jest ta sama trudność, więc się to wszystko jest to samo jak na, na tamtej mapie. Pumpkin Patchu. No. Chociaż no, ten, no, mały update. Mało wnosi, tylko dwie nowe jednostki i dwa nowe toilety. I tyle w sumie. No i ta nowa, ta nowa mapa właśnie, ale no. W poprzednim update'cie dostaliśmy więcej. Okej. Poprzedni update był lepszy, sześćdziesiątego szóstego, bo dostaliśmy więcej rzeczy. I w sumie to był największy update w historii tej gry. Moim zdaniem. A może drugi najlepszy? Nie no. Drugi najlepszy był pięćdziesiąt, update odcinka pięćdziesiątego piątego, bo no dwie jednostki, dziewięć, aż dziewięć, jakichś dziewięć nowych toiletów, czy tam osiem. No to dużo nowych rzeczy. No. Mam mecha tu. Mech powinien dać radę z nimi. Tak, daje radę mech. Tak, mech ich załatwi. No tutaj farmy. Taką gwiazdkę taką zrobiłem. Taką ala gwiazdkę te zrobiłem z tych farmerów. No. Hm. Ten czas zaraz będzie usunięty. Więc no. Polecam też grać mechem na tej mapie, bo się też opłaca. Jak nie macie mitków, to możecie grać samym mechem na tej mapie. Też polecam. Naprawdę. Hm. Dobra, boss już jest bity przez mecha. Już nie jest bity przez mecha, bo D J zasłaniają mechowi bicie bossa. No. Ale dobra, no. Coś tam schodzi temu bossowi. Nie gadaj, że przejdzie ten boss. Nie gadaj. Nie. Dawaj, ulepsz go, ulepsz go szybko. Szybko. Dobrze.
Dobrze, ulepszony ninja, możesz, możemy się pożegnać z ninjasem. Ulepszę sobie farmy na drugi level. Więcej coinów będzie. Będzie więcej coinów, widzowie. Więc się opłaca mi. A tu kolejny. I tu kolejny. O. O, kliknąłem tego. Dobra, tutaj kolejny ulepszony. Mech na maksie jest dobry, widzowie. Jeszcze tutaj postawię dwa mechy, tu, tutaj i tutaj. Tu będzie tytan jeden na pewno. Tu będzie tytan. Oraz tu będzie tytan. I potem jeszcze tak będę stawił tych tytanów po prostu, żeby pokonać bossa. Mam nadzieję, że to wam pasi. No. Hm. No dobrze idzie. Hm. O, te kibloszki giną powoli. Co to? A, minigun toilet to. To jest nowy jeden właśnie. Minigun toilet to jest zwykły large toilet, ale z takimi... <laughs> Bo ma... To jest po prostu large toilet, ale z minigunami dwoma. Więc nic takiego specjalnego. Nic to do gry nie wnosi. No chyba że stunuje, to wtedy wnosi dużo. No nie widać, żeby stunował. Nie widzę, nie widzę, żeby strzelał do mojego mecha. Hm. Cóż, robisz coś, minigun toilet? Nie, no nic nie robi. Po prostu se idzie. Hmm. Hmm. A. Aha, zas... Nie. Nie no. Trzech. Nie. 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 Przeszli. Aj. Będzie osiemdziesiąt H P. Już taki. Już taka wpadka na początku. Już taka w... Nie. Nie dawaj szybko, no wstawaj. Wstawaj, ulepsz, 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 upgrade, upgrade, upgrade. Jezu, stresujące. To już nic nie może mi przejść. Nic. Teraz wszystko mnie na hita zabije oprócz jednego toileta small. Ale no, to jest wyjątek właśnie, ale wszystko inne zabiera powyżej osiemdziesięciu mnie zabije właśnie. Idzie, idzie, no idzie. Idzie gnom. Idzie kolejny gnom. Już go nie lubię. Już go nie lubię. Już jest nienaw- najbardziej znienawidzony przeze mnie to kibel w tej grze. Naprawdę. Jak mi go zastrzelisz. No, no szczęście. No ginie. Co jest? Co jest? O, o.
No coś chyba nie przemyśleli twórcy. No chyba twórcy nie przemyśleli do końca. Nie. A. Nie, G-Man z minigunami. Nie. Była gdzieś siedemdziesiąt siedem, bo dzisiaj wyszła, znaczy druga część. To, to smutne. Mój ulubieniec tutaj ten kameraman upgrade nie żyje. Oraz Glitch prawdopodobnie nie żyje, no chyba że jest mała szansa, że Glitch przeżył, no. Też w sumie nie będę wam spoilerował, no. Sami sobie obejrzcie. No. No ale smutny był ten odcinek, naprawdę. Hm. Hm. No to Pumpkin Farmerów, po co się wam ich mieć? Lepsi są scientiści. Bo można ich czterech postawić, ale na maksymalnym poziomie dają aż tysiąc hajsu. Bardziej się opłaca mieć właśnie scientistów. Moim zdaniem. Niż Pumpkin Farm. Co to? A to posąg jest. A to tylko statua. Statuetka. Nuba. Hmm. Rajman zginął. Dynamit! Nie! Ja nienawidzę tego dynam dynamita. Dynamite normalnie. Dynamite normalnie z Brawl Stars. Jakby coś, jakby coś to tak gram w Brawl Stars, nie wzywajcie mnie od kidów. Ale to wiem. Każdy ma prawo grać w to, co chce. No. Hmm. A, dobrze idzie. Dual Blade Toilet to nie jest problem. Bez problemu. O. No tu za pięćset. Pająki. Pająki zabierają chyba po czterdzieści. To co wiem, to co pamiętam. Chociaż nie wiem, czy dobrze pamiętam. No. Dobra. Już mamy na trzecim levelu. Na czwartym levelu drugi mech. Hmm, dobrze idzie. Jak na razie. Może uda mi się to nawet ugrać. No. Byłoby fajnie, gdybym to ugrał. Byłoby fajnie, jakby na kolejnym był do zdobycia właśnie ten nowy. Ej, teraz do mnie doszło. Rocket Launcher Cameraman to jest jednostka, której nikt jeszcze nie ma. S, a jest epikiem i nikt go jeszcze nie ma. Widzowie.
Normalnie najrzadsza, jak na razie najrzadsza jednostka w grze, bo nikt jej nie ma jeszcze. Bo nikt jej jeszcze nie ma. A Scientista Team, a Scientist T V Man już na pewno ktoś już ludzie pokupywali se. Tam widziałem, że się ten... Tam pisali, że, że trade, ludzie pisali tam, że tradują właśnie ten Scientist T V Mana za mityka. Więc no. Hm. Co jest? A, jak oni potracili? Od czego? Ach, może od tego mecha tracili hapsy. Dobra, na kolejny level farmy. Proszę jak najszybciej wymaksować tych farmerów. Będzie najlepiej. Czym szybciej ich wymaksuję, tym będzie lepiej. Bo jeszcze tego jeszcze drugiego nowego. To... Toxic Toileta. Mówiłem to coś? Nie chodzi mi o Toxic School Toileta, tylko o takiego toileta, który ma takie jednej, jednej ręce piłę łańcuchową, czyli no taką piłę, a w drugiej ręce ma taki pistolet, z którego, taki działku, z którego strzela właśnie toksyną. Hmm. Ja zrobię na chwilę cięcie i widzimy się już po cięciu. Dobra, to już jestem. Gierka u mnie trwa trzydzieści cztery minuty. trzydziesta fala. I trochę już postawiałem właśnie Titanów, ale nie są wymaksowani. Bo tak osy, tak osy maksuję. Dlatego muszę za trzy tysiące ulepszyć, potem będę mógł ulepszyć za cztery tysiące. W ogóle przestawiłem dwie farmy, żeby tego tutaj postawić. No. Tutaj armia mutantów, z tego co widzę. No. Hm. W ogóle też ostatni dzień tego update'u będzie opening e, Halloween Crate'ów po Sinister Cameramana. Mojego chcę bardzo. Prawda, mi się bardzo podoba, jest i też mocny jest, więc, więc bardzo go chcę. Ja mam nadzieję, że go, że go zdobędę. Tutaj Rocket Toilety i, Rocket, i Flying Rocket Launchery. Tutaj jeszcze ten Quad Blade i Laser U F O. Dobra. No dobra. Mało, mało, mało ich jest, więc, więc nie będzie trudno. Dobra. Mój tytan ich upiecze. Tytan ich trochę z laserka jeszcze walnie. Dobra, padli. No. O, tak ogólnie to dobrze idzie, naprawdę. A ten Quad Blade jest szybki w ogóle. Czy mam Manface'a? Nie mam Manface'a na szczęście. Ja się boję Manface'ów teraz. Przez Toilet Tower Defense zacząłem się bać Manface'ów, bo tyle ich widzę. No.
Hmm, ulepszę tego. Bo jest najbliżej spawna, więc dlatego. Okej, laser U F O, laser U F O padł, więc już nie ma, nie ma zagrożenia. Frank Concerto zombie mogą zrobić. <laughs> Miniguny. Nie. Miniguny idą. Jak ja ich nienawidzę. Ja ich nienawidzę całym sercem. Gorsze od Balloon Boya są. Jeszcze dynamity, ale do dynamity to nie ma problemu, bo se wybuchną. Nawet u mojego tytana. Mm. Mm. Jeszcze Titan Speakermany dwa idą. Hmm. Infected Titan Speakerman. Hmm. I też mamy cztery mapy, gdzie jest jeden spawner i trzy, na których, na których jest, są dwa spawnery. Trochę dwie, obydwie Halloweenowe i no i Palm Paradise. No. Chyba jasno się wyja-, no, wyraziłem, no. A te Titan Speakerman są szybkie i też strzelają w ogóle. On im jeszcze Atlantic nie zmienił, nie zmienili twórcy ten kostiumu z białego na czerwony. Bo że komu tam jednego jednostkę, jedno, jednostce zmienili, ale że przeciwnikowi w wersji Infected jeszcze nie zmienili. Więc ciekawe, kiedy to zrobią. No. Jak widzicie, widzowie, na razie mi bardzo dobrze idzie. Samemu. No. Mam siedem procent, ale zaraz sobie doładował. Więc nie martwcie się. Odcinek będzie. Chyba skipnę. Na chwilę też zrobię cięcie na trzydziestym piątym wave'ie. Więc no. Dual Blade'y. Tylko tyle, Dual Blade'y same. Hm. Chyba że zaraz wyjdzie mi Quad Blade. Hm. No, tylko te Dual Blade'y. O. Multi-Cloud Jetpack Toilet. Strider Rocket Toilet. A jestem Strider, ja go nie lubię. Naprawdę, ja go nienawidzę. Ja go po prostu nie lubię. Ma fajną animację chodzenia, ale dziw-, dziwnie wygląda, bo jest taki bla. Jest do tego jeszcze taki blady. No. Więc dziwnie wygląda. Jeszcze się niedługo widzę będzie na trzydziestym dziewiątym wiem, że będzie ten jeden z nowych, co w pięćdziesiątym piątym, znaczy sześćdziesiątym piątym wszedł, wszedł jako ten Nightmare'a. No. I też będzie piekarnik. No, w sumie wszystkie toilety są tutaj na tym, na tym oprócz, wszystkie, wszystkie, po prostu wszystkie nawet scientist. Scientistów tylko dwóch spotykamy tutaj. Więc to, to jest no, plus tego wszystkiego. Tylko dwóch scientistów idzie na jeden na czterdziestym piątym i drugi na pięćdziesiątym.
No. Dobra. Dobra, giną. I, aha, znowu armia mutantów. Jeszcze Toxic Skulle, Toxic Skulle i Giant Glasses. Aha. No to nie będzie. O, jeszcze Phantom. Phantom to w ogóle się tak teleportuje, zaraz zobaczycie. O, gdzie tak się teleportuje? Się przemieszcza. To jest też fajne, fajnie zrobione. Tak się bum przemieszcza. Też Glitch Toilet mógł się też tak przemieszczać, ale... Hmm, dobra, na razie Phantom Toilet ma taką unikalną umiejętność. No, to fajnie wygląda moim zdaniem, ale Glitch Toilet też powinien tak mieć, ale zamiast tego to po prostu tak lata dookoła jednostek. Tak. Tak. Jedzie sobie tak niu, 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 niu i tak leci i takie mm, znowu i mm. No. Tak to wygląda. Więc okej. Triple Flying Jetpack, Jetpack Toilet. No, pada. Łatwy. O. Dobra, już podładuję. O. Ładuje się. No dobrze. O. Okej. Toxic Skull. Ja ich nie lubię, bo oni tak żgają na jednostki. Ale tylko na dwóch poziomach trudności, na tych Abysmal Mode i... bo to jest Abysmal Mode ta trudność na tych halloweenowych mapkach i jeszcze na Nightmare'ze występuje. Więc to dobrze, bo on jest, on jest też denerwujący trochę. No. Hmm. A co to, to mamy? Octo Rocket Launcher. No ten. No, turety. Tu, tur, tur, tureckie spidery i boss toilety trzy zero. O. A jeszcze będzie, w kolejnym update'cie będzie boss toilet cztery zero. Ja się boję. I pewnie będzie jakiś już mini bossem na Nightmare'ze, albo nawet będzie bossem, albo, na, albo nawet będzie bossem na Nightmare'ze. Ale w to wątpię, bo jakby no Scientist moim zdaniem jest nadal silniejszy, silniejszy. No już nie licząc z tego nowego halloweenowego, ale no on jest tylko taki, no, halloweenowy po prostu, eventowy. Tak, o, zrobiony pod, na potrzebę, no, nowej, nowego poziomu trudności. Sięga i sięga, w nim sięga. Aj, dostał.
Dostał rakietą. Jeszcze z laserka dostał. Jeszcze z lasera dostał. W ogóle napiszcie, zostawcie znicz komentarz dla Titan Cameramana. No. Bo Titan Speakerman moim zdaniem chyba uciekł, zdołał uciec, bo nie było pokazane jak ginie, tylko było pokazane, jak Titan Cameraman miał sobie odciąć tą głowę i nie wiadomo, czy naprawdę sobie odciął, czy w sumie nie. Bo może na przykład będzie trzeci part, gdzie na przykład jeszcze ktoś go zdążył uratować, zanim sobie to, ten łeb odetnie, więc no. Więc mam nadzieję, że tak będzie. Że nie dojdzie, nie dojdzie do tej egzekucji Titan Cameramana. No. No, te tureckie spidery nie są z, nie są za wielkim problemem moim zdaniem. Już, o, toilet cary. Samochodziki normalnie, atrakcja w, normalnie ta atrakcja w parku, parku rozrywki. Samochodziki tu się zderza. Naprawdę. To mi to przy... Mam takie skojarzenia. Okej, sięgasz... O. No. Sięgasz, no. Mało sięgasz. Więc ciebie kolejnego, pierwszego ulepszę na dziesiąty level. Żebyś sięgał tym ogniem, no. Okej, dwa claw. O. Jetpack, Mutant, Toilet. O, ja nie traciłem się na to, ale dobra, walić to. Jetpack, Mutant, Toilet to był kiedyś... To był kiedyś w update'cie pięćdziesiątego odcinka pięćdziesiątego ósmego to był boss na właśnie Nightmare'ze. Ale potem w pięć za pięć dziewiątym zastąpił go ten Octo Rocket Launcher Mutant Toilet, czy tam jak to się nazywa, po prostu ten grubas. A potem w kolejnym update'cie zastąpił go właśnie Scientist. Do dzisiaj Nightmare największym bossem jest właśnie Scientist. Czemu się nie przyczepili tamtych farm? Jeszcze Military Rocket, Rocket Launcher. Aha. A w ogóle to jest jedyny raz, kiedy on się na tym... To jest jedyny raz, kiedy on się na tym tutaj pokazuje, naprawdę. Potem już go... Przyjrzyjcie się mu, bo potem już na tym odcinku go nie zobaczycie. To jest pierwszy i ostatni raz, kiedy go na tym odcinku widzicie. Naprawdę, bo zaraz, bo niedługo zginie. Tylko że no tutaj są, jest, są pewne komplikacje i się złap, ci się złapali za... Ci, złap, ci się złapali, przyczepili do mechów. Ale mam jeszcze jednego mecha i tam innych tytanów. Weź się odczepili. Okej, rzucił bombę, nic mu to nie dało. Bo tytan jest potężny. Okej, Claw toilety nie są takim dużym zagrożeniem. Bo są, też się zatrzymują właśnie, żeby się złapać jednostki. No ale ginie. Właśnie ginie. Ten jetpack chyba też zginie. Chyba. Czyli raczej powinien zginąć.
No teraz ten jest spalony. Military Rocket, Rocket Launcher. Tak, ginie. Mogę skipnąć. Mogę skipnąć już. No. Szybko idzie. Jest tu, a mi tylko czterdzieści pięć minut zajmuje. Hmm, a kiedyś to siedemdziesiąt minut przechodziłem z innymi ludźmi. Naprawdę, siedemdziesiąt minut. Tak długo. Phantom. Tylko i to tyle. Tylko ten Phantom, a tutaj jeszcze jeden Phantom. I mutanty. Aha. No dobra. Na srebro? Nie. Ktoś tam jest jeszcze? No, tam są bossy. Aha, mutanty mi zestunowali Tytana, tak? Mutanty mogą stunować Tytana. Dziwne. W rzeczywistości tutaj ten kameraman jest od nich stokrotnie razy, sto razy większy od nich jest. A w ogóle ten kameraman. Czemu oni mogą go stunować? Nie wiem. Hm. Te fantomy. Dwa są do tego. A jeden się tepnął. O, teraz się tepnął. Drugi. Okej, jeden zginął. <laughs> Nie zginął już, jest to tylko jeden fantom. Teraz zrobię skipa i dobra, sięga. Tutaj też sięga. Tak. Tak. No tu, tu. Tak, tu. Tak, no. Tak, no, tak, no. No tak dookoła sięga. Więc dobrze. Hmm. Vacuum toilety. Ale dobra, teraz zrobię wam cięcie i pokażę, jak będzie na przykład ten nowy, ten nowy toilet, albo o, Soldier Rocket Toilet, o. Teraz wam nie skipnę, bo jest taki. Aha, dobra już. Znaczy, no zrobię cięcie, no, widzicie go, no. No. W ogóle teraz mam takiego specjalnego wave'a, gdzie idą teraz tylko boss toilety, naprawdę. Wszystkie wersje boss toiletów na czterdziestym pierwszym, więc no, tak, tak chcę wam pokazać, no. Widzowie, mamy glitch toileta oraz piekarnik na czterdziestym trzecim wave'ie oraz dużo mutantów, no ale to teraz się nie liczy. Mam wszystkich wymaksowanych tytanów, oprócz tego jednego tam, co z laserka bije, jak widzicie. Patrz, przejrzymy. O, widzicie? Patrzcie. Lata sobie dookoła ten glitch toilet i tak stunuje. Sam piekarnik po prostu zjada. Znaczy, tak, tak, niu, niu i odjeżdża. Tak po prostu stunuje. Hmm. I wcale wysunął się na prowadzenie. Kiedyś był w ogóle podobno, słyszałem, że kiedyś w pięćdziesiątym czwartym update'cie był kiedyś głównym bossem, tego co słyszałem. Więc no. On ma jeden i pół miliona H P. Ten piekarnik. Hmm, to no tyle. Zrobię znowu cięcie, więc no. Pa. Na razie, potem się znowu widzimy. O, mamy w ogóle teraz Spooky Scary Skeleton i tu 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 tu. O! Toxic Mutant Toilet, widzowie. Chciałem wam pokazać tego.